Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Przyszedł czas na ulubieńców listopada. Naprawdę ten czas leci tak szybko, że nie jestem w stanie się <laughs> połapać. Przed chwilą wiem, że kręciłam ulubieńców października i już są ulubieńcy listopada. Czas leci w zastraszającym tempie. A dlatego ja też w zastraszającym tempie postaram się nakręcić ten filmik, bo chciałabym nakręcić więcej filmików i wstawiać Wam przez jakiś czas te filmiki na kanał, bo niestety, ale nie mam czasu, a jak mam czas, to nie mam odpowiedniego światła, żeby kręcić filmiki. Dobra, przejdę od razu do ulubieńców i pierwszym z nich to jest baza do powiek z Art Deco. Tą bazę dostałam od Oli, którą serdecznie pozdrawiam i dziękuję za wszystkie kosmetyki, które mi przysłała. Ta baza jest naprawdę bardzo fajna. Nie zauważyłam, żeby miała jakąś większą trwałość od bazy z Virtuala, czy z Yoko, czy z Sephory, czy z czegokolwiek innego. Na pewno on ma dłuższą niż Inglot, to na pewno. <laughs> W każdym razie ona ma bardzo przyjemną konsystencję. Ta baza rozprowadza się idealnie gładko po naszej powiece. Naprawdę trzeba jej bardzo niewiele, jest strasznie wydajna. No, same superlatywy o tej bazie mogę powiedzieć. Dodatkowo jest ona rozświetlająca. Mam nadzieję, że to zobaczycie. Ona jest tak, z taką delikatną, perłowo mieniącą się poświatą. Naprawdę bardzo ładnie rozświetla oko. I czasami można ją po prostu nosić zamiast cień do powiek. Też jest to bardzo fajna alternatywa. No, spisuje mi się naprawdę fenomenalnie i zastanawiam się, czy nie kupić sobie następnego opakowania, bo znalazłam ją na przecenie u mnie w drogerii za 25 zł bodajże. Ale tej mam jeszcze tutaj jakieś 2/5 opakowania, także myślę, że to mi jeszcze starczy na pół roku gdzieś. Jeśli już jesteśmy przy oczach, to przejdę do moich ulubionych cieni do powiek i tutaj sporo się powtórzy z filmiku o mojej palecie barw na jesień. No więc mamy jesień, ja używam tych kolorów, które Wam pokazałam w większości. Na pewno ulubieńcem numer 1 jest zeszłomiesięczny ulubieniec, czyli paletka z Astora w kolorze <laughs> 120 Smoky Brown. Są to takie przepiękne odcienie złota i brązu i tutaj nawet widzicie taką malinę mam. No, paletka jest przecudowna, używam jej non-stop, świetna pigmentacja. Jedyne co jest niefajne w tej paletce, to to, że te cienie lubią się osypywać przy aplikacji. Natomiast reszta fenomenalnie, nawet przypuszczam, że bez bazy by się dobrze sprawdziły, bo mają bardzo, bardzo ciekawą konsystencję. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o oczy, to cienie z firmy New York Colors. To jest w kolor 030, jest to taki chłodny odcień brązu, który namiętnie używam do załamania powieki. Cień z Alverde, który mam dzisiaj na oczach i robiłam właśnie przy jego pomocy ten tutorial na ten makijaż. Jest to taki delikatnie złoty, łososiowy odcień z chłodną poświatą. Naprawdę kolor jest przepiękny. Nie powiem Wam, ile kosztują te cienie. Te kosztują około 170 koron.
Albo 150. Nie, kosztują one 100 koron, czyli jakieś 17 zł. Bo kupiłam je w Czechach, ponieważ mieszkam w miasteczku graniczącym z Czechami, dlatego czasami kosmetyki kupuję w Czechach. Ostatni taki z pojedynczych cieni to jest cień z Maca w kolorze Shroom. Jest to klasyczny cień, jeden z tych bardziej znanych w Macu, natomiast ja go wygrałam w konkursie, nigdy w życiu raczej sobie nie pozwolę, czyli przypuszczam, że nie pozwoliłabym sobie na kupienie takiego cienia, bo przypuszczam, że kiedyś na pewno zajdę do Maca i sobie coś kupię, jeśli mnie <laughs> będzie oczywiście na to stać. Natomiast teraz wygrałam go w konkursie na wizażu, jestem z niego bardzo zadowolona, jest to bardzo, bardzo fajny kolor. Mam jeszcze jeden cień z Maca i powiem Wam, że tamten drugi mnie wcale tak nie zachwyca i wcale nie jest taki fenomenalny, jak to wszyscy mówili, że w Macu są super cienie. Mam bardzo słabą pigmentację i jest dosyć dziwny w konsystencji. Także nie polubiłam się z nim, natomiast z tym owszem jest naprawdę świetny do rozświetlania łuku brwiowego i wewnętrznego kącika oka. Teraz kolejne cienie, to już właśnie są pigmenty i są to pigmenty z Urban Decay, Urban, jak to kto nazywa. Pokazywałam Wam je już kiedyś w haulu i w niejednych ulubieńcach i jest to kolor Shag i kolor X. Ja je kupiłam w bodajże, tak, nie bodajże, tylko na pewno w TK Maxie za 18 zł oba, czyli po 9 zł jeden wyszedł. Jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona, są naprawdę rewelacyjne. Jedyne, co mają kijowe, to opakowanie, ponieważ wyglądają w ten sposób. Jak widzicie, tutaj mają pędzelek, ale jak wam tylko zbliżę ten pędzelek, zobaczycie, że on cały jest w tym pigmencie i wszystko, wszystko osypuje się na nasze policzki. No sorry, nie weźmie ostrości na niego, nie wiem, co jest dzisiaj z tą kamerą. W każdym razie, no kolory są przecudowne, pokażę Wam je z bliska. Jest taki jasny złoty i jasno-brązowy ze złotą poświatą. Naprawdę kolory są przepiękne. Bardzo, bardzo je lubię. Kolejne cienie to jest paletka z Hello Kitty z H&M. Naprawdę paletka jest świetna. Używam jej do różnych, różnych makijaży, czy to wieczorowych, czy to dziennych. Naprawdę jest świetna. Teraz przerzuciłam się troszeczkę na bardziej delikatne makijaże i używam tych trzech cieni tutaj namiętnie. No, idzie z nich naprawdę bardzo ciekawy makijaż zbudować. I wcale nie są takie drogie, nie wiem, ile one mogły kosztować, ponieważ dostałam je od Madzi z kanału Magdalena Kosmierki i pozdrawiam Cię, Madzi, bardzo serdecznie. Ale przypuszczam, że nie jest to jakiś koszt mega wielki, może z 15 zł taka Właśnie poleciały. Sorry, taka paletka może kosztować. Patrzę się, że się nie rozsypały. Uff. <laughs> Sorry, wszystko mi się leci z rąk. Natomiast, dobra, przejdę dalej. Jeśli jesteśmy przy cieniach do powiek, pokażę Wam cień z My Secret. Nie wiem, co to jest za kolor, wiem, że to jest ta seria matowa. I to jest taki brąz. Jak widzicie, on jest zmasakrowany totalnie. Ostatnio mi się cały rozsypał. Ja go tutaj wprasowałam w to opakowanie. Niestety bez alkoholu, ponieważ stwierdziłam, że alkohol troszeczkę zmienia właściwości tych cieni. Natomiast to jest cień, którego ja używam do brwi. Od pewnego czasu nauczyłam się używać cienia do brwi i korektora do brwi codziennie. I kiedy zapomnę zrobić z brwiami, bardzo dziwnie się czuję. Nie przypuszczałam, że kiedyś taki dzień nastąpi, że ja będę musiała mieć wymodelowane brwi, ponieważ mi się to nigdy nie podobało. Natomiast teraz, no, trochę fajnie się czuję, jeśli ma wymodelowane brwi. Naprawdę fajnie wygląda wtedy cała twarz. I to jest... No naprawdę nie wiem, czy to jest 307, 305, 505, nie wiem, ponieważ tył wygląda w ten sposób. Kolejne rzeczy to, tak jak Wam powiedziałam, do modelowania brwi duo. Jest to duo z Elfa, które dostałam od Paulinki, którą też pozdrawiam. I jest to taki przezroczysty utrwalacz do brwi oraz korektor, tak jak ten korektor z Deli. Natomiast tego korektora z Deli nie mogłam u siebie kupić, ponieważ drogeria, która jako jedyna to sprowadzała u mnie w mieście, już tego nie sprowadza, po prostu tragedia, nie wiem, gdzie ja to kupię. W każdym razie wygląda to w ten sposób. Jest to taki maskara do brwi po prostu i taki pędzelek z przezroczystą maziają na końcu do utrwalania tego. Najpierw użyłam tego przezroczystego, później tego brązowego i naprawdę brwi mi się trzymają do wieczora. Jestem z tego bardzo zadowolona. Kolejna rzecz to może tusz do rzęs wam pokażę. Tusz do rzęs to jest MAC. Nie wiem, jaka to jest nazwa, nie pamiętam, nie umiem tego wymówić nigdy. W każdym razie używam zawsze looku wieczorowego i sprawdzam się naprawdę bardzo fajnie ten tusz. Mam go dzisiaj też na oczach. Bardzo ładnie wydłuża rzęsy. Natomiast dzisiaj go używając obraziłam się też na ten tusz, bo mi strasznie posklejał rzęsy. Pierwszy raz mi coś takiego zrobił. Natomiast zauważam, że dostała się tam jedna grudka do tego tuszu i to była właśnie sprawa tej grudki, także myślę, że już się to nie powinno powtórzyć, że mi poskleja rzęsy. Natomiast tusz jest fenomenalny. Do dolnych rzęs używam tuszu z Avon Super Shock i to jest naprawdę totalny bubel, jeśli chodzi o tusz do rzęs, do używania samodzielnie. Jest totalnym bublem. On fajnie rozczesuje rzęsy, jeśli mamy już jakiś tusz na oczach, ponieważ ma bardzo, bardzo fajną szczotkę, która świetnie rozczesuje rzęsy.
Natomiast według mnie to jest strasznie nieekonomiczne używać dwóch tuszy. Po co? Jeden powinien być od razu dobry, a nie, że muszę szukać drugiego, który mi to rozczesze. Natomiast na dolne rzęsy jest bardzo fajny, ponieważ je po prostu tylko i wyłącznie przyciemnia, nie wydłuża ich w żaden sposób ani nic takiego. Muszę się streszczać, bo strasznie dużo czasu mi to zajmuje. Dobra, może przejdę do całej buzi, w sensie powinnam to zrobić na początku, no ale niestety zapomniałam. I moim ulubionym korektorem w tym miesiącu jest, wszystko mi leci, sorry, Bourjois Healthy Mix w kolorze 51. Myślę, że wszyscy bardzo dobrze znacie ten korektor. Ja go kiedyś wylicytowałam w jakiejś paczce kosmetyków. Naprawdę bardzo fajnie kryje. Nie utrzymuje się jakoś mega długo, natomiast bardzo, bardzo fajnie kryje moje cienie pod oczami i różne niespodzianki na twarzy. Kolejną ulubioną rzeczą jest podkład mineralny. I tutaj ja nigdy wcześniej nie używam podkładów mineralnych, bo nie widziałam dla nich zastosowania u siebie. Natomiast kiedyś kupiłam taki zestaw z Amazing Cosmetics i był tutaj podkład mineralny, właściwie jest, <laughs> w kolorze Fair. I powiem Wam, że naprawdę, naprawdę bardzo się z nim polubiłam. Nie przypuszczałam, że podkład mineralny może tak dobrze kryć i długo matowić, naprawdę się utrzymywać bardzo długo. Ja używam go jako puder, kiedy mam naprawdę bardzo trudne, trudne dni, <laughs> jeśli chodzi o cerę, to używam go jako pudru wtedy, kiedy potrzebuję bardzo, bardzo dużego krycia lub zmatowienia. Używam go wtedy i nakładam pędzelkiem z Elfa i jest to Powder Brush. Naprawdę to duo jest rewelacyjne i fenomenalne. Natomiast samodzielnie podkład, tak jak Wam mówię, też bardzo, bardzo dobrze się spisuje. Kolejna rzecz to jest Sample Everyday Minerals z podkład w kolorze Sunkissed Fair. I to jest rzecz, którą ja używam jako korektora pod oczy. Jeśli nie użyłam tego Bourjois Healthy Mix, zapomniałam, już mam wszystko nałożone na buzię, puder i tak dalej, to wtedy sięgam właśnie po to. Tu był tego taki sample, maluteńka ilość, natomiast jest strasznie, strasznie wydajne i strasznie mocno kryjące. Jako korektor pod oczy spisuje mi się rewelacyjnie i fenomenalnie i zastanawiam się, czy nie zamówić sobie biga lub po prostu kilku dodatkowych takich próbeczek, żeby mieć po prostu jako korektor, bo są świetne w tym celu. Kolejna rzecz to konturowanie twarzy i tutaj moim ulubionym bronzerem odstawiłam terakotę z Guerlain i zamieniłam go na puder brązujący z Essence, Bronzing Compact Powder Matte. Dostałam go też od Oli, której bardzo dziękuję, ją pozdrawiam. Jak widzicie, to jest taki delikatny brązowy kolor, natomiast on ma jednak pomarańczowe refleksy, natomiast nie tak mocne jak Guerlain Terracotta i sprawdza mi się on o wiele lepiej właśnie wtedy, kiedy już jestem bledsza.
Jeśli chodzi o róże do policzków, to mam ich tyle, których używałam cały czas w tym miesiącu. Natomiast dwa z nich to jest jeden i ten sam i jest to Paese, Paryska Bohema i zastanawiam się, czy to jest jeszcze sens, że ja wam go pokazywała, ponieważ pokazuję go w każdych ulubieńcach miesiąca i zawsze on jest. Jest naprawdę świetny. Jeden mam od Kasi, jeden mam swój. Kasiu, bardzo Cię pozdrawiam serdecznie. A jak widzicie, tutaj mam denko, już widać, także przypuszczam, że niebawem mi się skończy. Natomiast no, kolor jest fenomenalny, róż jest świetny, śliczny. Mam go dzisiaj na sobie. Już tyle nie mówiłam, że nie będę po prostu więcej mówić. Kolejną rzeczą to jest Vital Radiance z Revlonu. To jest też róż do policzków w takim bardzo ciekawym kolorze, bo on ma trzy kolory w sobie, natomiast on wychodzi taki brzoskwiniowo-różowy, no kolor jest po prostu śliczny. Jego trwałość pozostawia wiele do życzenia, natomiast kolor ma rewelacyjny. Summer Strolls Everyday Minerals, róż do policzków, już go Wam też pokazywałam nieraz. I jest to taki brzoskwiniowo-różowy, bardzo, bardzo rozświetlający róż. No jest świetny, jest przepiękny, szczególnie właśnie na taki okres jesienny. Jak użyję tego różu, to już nie muszę używać rozświetlacza. No i tak jak Wam pokazywałam w zeszłym miesiącu, Collection 2000 02 Bashful, róż do policzków w takim kolorze. No też jest fenomenalny i na pewno utrzymuje się o wiele, wiele dłużej niż na przykład Paese. Jest świetny i też jest rozświetlający, nie muszę używać rozświetlacza. A jeśli już jesteśmy przy rozświetlaczach, to dalej niezmiennie jest to mój Prestige Minerals. No tak? Dobrze mówię. Skin Loving Minerals Prestige. A jest to taki rozświetlacz, który daje efekt tafli. A ja Wam pokażę, jak to wygląda. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Mam nadzieję, że coś zobaczycie. No, rozświetlacz jest naprawdę świetny. I naprawdę usiłowałam używać go na przemian z Benefitem High Beam. W każdym razie ten Benefit nie dorasta mu do pięt według mnie. Naprawdę ten rozświetlacz jest rewelacyjny. I utrzymuje się też praktycznie cały dzień. Ostatnia rzecz to puder. Odłożyłam mojego Kryolana na pewien czas, ponieważ stwierdziłam, że potrzebuję czegoś jednak z odrobiną pigmentu, ale naprawdę odrobiną i jest to puder transparentny z Oriflame, Airsoft Powder. Naprawdę kocham ten puder i uważam, że jest on bardzo, bardzo dobrym pudrem. Nie wiem, ile on kosztuje, 30 zł, coś takiego. Naprawdę jest świetny. No i jeszcze oczywiście cała moja paletka inglotowska.
Wszystkie ten cienie, rewelacja, plus mój ukochany róż. To jest też zawsze w każdych ulubieńcach ta paleta, także nic nowego dla Was. Mam nadzieję, że ulubieńcy Wam się spodobali. Napiszcie mi, jacy byli Wasi ulubieńcy lub co myślicie na temat tych kosmetyków, które pokazałam. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Przepraszam, że troszeczkę nie ma we mnie życia i mówię przez nos, ale niestety jestem troszeczkę chora. Mam nadzieję, że szybko wyzdrowieję, ponieważ nie chcę opuszczać szkoły, <laughs> że to tak ładnie powiem. I cóż, to by było na tyle. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!